Siemano moi kochani, z tej strony Farell i witam was oficjalnie w czterdziestym trzecim sezonie gry Brawl Stars. Niesamowite, jak ten czas leci. Moi drodzy państwo, w karnecie zadymiarskim jest nowy skin. Skin Plagi Kruka i dzisiaj dwie osoby zgarną karnet zadymiarski. Jeżeli chcielibyście wziąć udział w konkursie, logujcie się do gry i w sklepie z przedmiotami wpiszcie kod farell. Kiedy już to zrobicie, wystarczy, że w komentarzu napiszecie biorę udział w konkursie, a w następnym odcinku wyłonię szczęśliwych zwycięzców. Ja oczywiście kupuję karnet za dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, zakup pomyślnie sfinalizowany. I mamy to! dwadzieścia procent postępów. Wy oczywiście też możecie kupić karnet zadymiarski przez stronę, do której link znajdziecie w opisie. Dzięki temu zdobędziecie dodatkowe punkty, za które możecie później odebrać skinki. My dzisiaj, moi kochani, sprawdzimy, co przyniosła nowa aktualizacja, bo jak widzicie, mamy do odblokowania dwie skrzynki: psikus albo cukierek. Aby otworzyć skrzynkę psikusa, musimy zdobyć aż dziewięćdziesiąt dziewięć cukierków. A żeby zdobyć cukierki, wystarczy, że będziemy grali mecze, bo jak widzicie, co wygrany mecz dostajemy siedem cukierków, albo zagramy nowy tryb, który nazywa się Bossowie Brawloween. Kruk doktor Plagi przygotował dla nas aż dwa, cztery, sześć poziomów trudności walki z bossami. Za każdy ukończony poziom zdobywamy osiem cukierków. Dodatkowo jest dostępny cukierkowy szał. Kiedy wciśniemy cukierkowy szał, będziemy zdobywali podwojoną ilość cukierków z pokonanych bossów przez dziesięć minut. Więc pamiętajcie, zanim zagracie bossy, te najłatwiejsze poziomy, odpalcie sobie cukierkowy szał. Ja właśnie w tym momencie to robię i zobaczcie, co się dzieje! Wszystkie tryby są zwariowane, wow! Zarąbiste, a to nie tylko walki z bossami. osiemnaście cukierków dostaniemy za wygraną, pięknie. Więc lecimy od razu walkę z bossem, zagramy tą postacią, dlaczego by nie? Pierwsza lepsza. Zarąbiste lobby, łapka w górę, sub na kanale i lecimy. Okej, mamy do pokonania trzy plagi kruki. Mam nadzieję, że nie będę miał lagów, bo miałem ostatnio jakieś problemy z internetem. Dobra, bardzo wolno strzelają, więc coś mi się wydaje, że one będą łatwo do porobienia. Dobra, unik, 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 pięknie, cyk. Kolejny unik. Pajączki, bierzcie go. Aha, on jest teraz odporny, to nieźle. Raz, dwa, trzy, cztery. Fajne jest to, że ja na przykład mogę go... Nie mogę go zamienić, myślałem, że będę mógł go zamienić w kokon, tak? Ale nie możemy tego zrobić. No dobra, niech będzie. Oj, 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 oj. Hyper doładowanie, pyk. Zwiększamy atak, zwiększamy atak, dobra. Spróbujmy jeszcze raz go zamienić w kokon. Albo nie, tego dobijemy po prostu. I tego zmieniamy w kokon. Kokon! Aha, przeleciało przez niego. Dobra, te bossy są jakieś nie do pokonania. Słuchajcie, nie bierzcie tej postaci, co ja teraz gram, ponieważ ona nie działa na bossy. Dobra, pająki. I jazda. Dojeżdżamy, jeszcze raz. Nic się nie wydarzyło, niesamowite. Coś mi się wydaje, że nagram dla was kolejny odcineczek, w którym pokażę wam, jak łatwy sposób pokonać wszystkich bossów. O właśnie, o tym mówiłem. Jest jakiś problem z internetem. Halo? Ziemia? Żyjemy czy nie żyjemy? Jesteśmy, dobra. Na szczęście wszystko się udało. Hyper doładowanie, pyk, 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 pająki.
I mamy to. Pierwszy tryb oczywiście easy peasy, poziom normalny był, wyświetlał mi się na głową, ale mogłem zasłaniać. No i pięknie, dzięki temu zgarniamy osiemnaście cukierków, nice. No to dobra, odpalamy skrzyneczkę i moi drodzy państwo, lecimy dalej. Tym razem wskoczmy sobie do sklepu, a w sklepie mamy nową ofertę. Oferta jedna dynia dnia każdego wnet odegna ducha złego. Kto to wymyślał? Ja nie wiem. Dobra, odbieramy tą skrzynkę i patrzcie, to jest nowa skrzyneczka, z której lecą, uwaga, dziewięć przedmiotów. Pięknie. Punkty mocy, monety, punkty mocy, punkty mocy, punkty mocy. Ile tych punktów mocy? Monety, monety i punkty mocy. Super podwajacz i kredyty. X D. Widzieliście to? Co to było? A kuku? Jumpscare to miał być? Trochę nie za straszny, ale nieważne, bo my, moi drodzy państwo, kupujemy kolejne dwie skrzyneczki specjalnie dla was, widzowie. Zobaczmy, co z nich wypada. Bo jak dobrze wiecie, monety nas nie interesują i podwajacze, tak? Widzieliście to? Po raz kolejny chciał nas wystraszyć. Niezłe, to było pięć przedmiotów, świeci się. Czy to będzie hyper doładowanie do Rafsa? Najlepsza psina, no i pięknie. Nowa emotka halloweenowa, świetnie. Spray, G G i kredyty. Dobra, nic ciekawego, lecimy z kolejną skrzynką. Okej, straszy nas ewidentnie jakiś ośmiobitowiec. Fajnie to wymyślili. Lecimy. Uwaga, stukamy i błyskotki, jedenaście przedmiotów tym razem, ale sztos. Podwajacze, przepraszam moi kochani za mój głos. Mam zajechany wokal. Od tygodnia jestem chory i mam chrypę. Na wszystkich filmach jestem zachrypnięty, więc przepraszam was za to. A E B? To niezły skinek. Do kogo to? Do B? Piękna, wyposażamy ją teraz. Ja od razu ją odpalam na kolejny meczyk. Kredyty, kredyty. No i pięknie. Dobra. Zarąbista B się trafiła, widzowie. Niesamowite to jest, bo słuchajcie, wy nawet nie wiecie, a już wam pokazuję. Mamy do zdobycia takie oto właśnie skinki. Tika bez głowy, nastoletniego Rafsa, Kenji Kizu, doktora Plaga już mam oczywiście, podwodny duch Rico oraz R T Gargulec. Wybieramy B i proszę bardzo, tak się prezentuje nowy skinek. Totalny szef, ona ma na plecach trumnę. Okej. Wybierz i gramy kolejnego kruka. Teraz poziom staje się trudniejszy. Co pokonanie bossa, poziom jest coraz trudniejszy. Oni mają teraz milion sto tysięcy? Nie, sto dziesięć tysięcy, przepraszam, sto dziesięć tysięcy życia. Dobra, skupmy się na nim. Pyk, pyk, pyk. Dzbaneczek. Czy mój dzbanek go będzie zwalniał? Albo czy moje... Aha, moje ataki w ogóle ten kruk nie czuje. Pięknie. I zaczęli atakować czymś lepszym. Zaczęli rzucać tymi kunajami i są zdecydowanie szybsi. Dobra, unik szybki, pyk. Nie wiem, po ile biją. Na razie jeszcze hita nie dostałem żadnego. I ten kruk też skacze? To nieźle, coś mi się wydaje, że ten ostatni poziom będzie przerąbany. Ale dobra, póki co Robimy ich na miękko. Mamy pięć minut na pokonanie bossów. To jest poziom trudny i nie wydaje się zbytnio za trudny, bo ja go soluję normalnie. Dobra, dobra, oj, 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 po trzysta biję na poziomie trudnym. Okej, okej, unik, unik, unik. Ja nawet nie wiem, z kim gram. Z tego, co słyszę, to jest Barley albo ten kruk rzuca em, swoimi czarami i brzmią jak pękająca butelka Barleya. Let's go dalej. Wow, wow, tym bym chciał dostać. Boom! trzysta, trzysta i wybucha. Okej, fajny atak. I ten atak leci przez całą mapę. No nieźle, dobra. Tryb trudny pokonany. I wiecie, co my teraz robimy, moi kochani? Otwieramy kolejne skrzyneczki. A co? A wy zostawcie za to łapkę w górę. I zobaczmy na początku, ile cukierków już mamy. czterdzieści trzy cukierki. Słuchajcie, jeżeli zdobędziemy dziewięćdziesiąt dziewięć cukierków, możemy naszą skrzynkę ulepszyć. Nie musimy otwierać skrzynki z psikusem, bo załóżmy, już wszystkie skiny odblokowaliście. No to później skrzynkę sobie podnosicie i możecie ze skrzynki zrobić sobie najlepszą skrzynkę w grze. Tutaj pode mną się wyświetlają te skrzyneczki. Nie wiem, czy to widzicie. Mam nadzieję, że tak. Więc jest to fajna opcja dla aktywnych graczy. Lecimy, bo nie ma na co czekać. Sklep, pyk. Dwie kolejne skrzynki kosztują sto gemów, więc stać nas na to. Otwieramy i uwaga, czy będzie jumpscare? Nie ma. Jest dziewięć przedmiotów. To był tik. Fajna emotka ponurego żniwiarza. To mi się podoba. No i oczywiście mamy też nową ikonę. Uwaga, czy będzie jumpscare? Za którymś klikiem. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Trzy przedmioty i uwaga, jest! Najlepszy skin w grze? Kenji Kizu? Wyposaż teraz, no nie wierzę. Przecież to jest, powinien być najtrudniejszy skin do zdobycia, ja go od razu trafiam tak o! Niesamowita sprawa. Niesamowita sprawa, moi kochani. Wybierzmy tego Kenji i sprawdźmy go. Wybieramy Kenji, który to jest skin do Kenji. Wow, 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 trochę już ich mam. Kenji Kizu. On jest duchem. Dobra, pięknie, bierzemy go. No i gramy wydarzenie Bralloweenowe, Halloweenowe. Jestem z Rico i z... To była Mandy? Mandy chyba, no. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie takim Kenji go pokonać. Coś mi się wydaje, to będzie ciężkie, ale dobra. Spróbujmy. Hop. Dobra. Uwaga, tu jest dwóch bossów! To ja raczej się tutaj wyłożę, ale może mi się uda ich jakoś porobić. Fajnie. Wow, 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 wow. Pyk. Idę pomóc Rico. I cięcie! Ciach, ciach! Przecięty, rozwalony, pięknie. Ciach, ciach, ciach. Wow, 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 wow. Myślałem, że będę leżał. Spójrzcie, z niego wypadł jakiś miecz kozacki. Dobra. Okej, cofam, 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 bo on włączył tarczę. Musimy chwileczkę poczekać. Bossy dostały dodatkowe nowe ataki. Już mają trzy różne. Ale widzę, Rico się sprawdza na tej mapie. Bo taki Kenji to niekoniecznie, ale... Wow, wow, kruk podskoczył, zrobiłem unik, unik, unik. Raz, dwa, trzy i ult! Ult! Ostatnie cięcie! Pięknie, mamy to! Kolejny poziom za nami i zdobywamy osiemnaście cukierków. Piękna sprawa.
To co? Mamy jeszcze gemy. Wystarczy, żeby otworzyć kolejne dwie skrzyneczki i odblokować ikonę gracza. Dobrze, moi drodzy, lecimy. A wy pamiętajcie, żeby wziąć udział w konkursie, bo do zgarnięcia są dwa karnety zadymiarskie. Odpalamy monety. Podwajacz, monety, podwajacz, monety, monety. Odznaka, no i nie ma skina nowego, nie wierzę. Ale i tak trafiliśmy dwa. Dwa uważam lepsze. Teraz chciałbym gargulca. R T. Dziewięć przedmiotów, może się uda. Czy będzie jumpscare? Nie ma jumpscare'a. A jednak i to była perła? Czyżby wyleciała podwodna perła? No nie ma podwodnej perły niestety. A szkoda! No to na sam koniec chciałem ogłosić wyniki konkursu z poprzedniego odcinka. Te dwie osoby, które wyświetlają się na ekranie, zgarniają przedpremierowy skin do Barleya. Gratuluję, odezwijcie się na mój e-mail, a ja wam podeślę specjalne kody, za które możecie odblokować skina. Na dzisiaj to było tyle. Wesołego Halloween, cześć!